Słowo numer 3. Kartofle. Niewątpliwie jednym z najpopularniejszych określeń na kartofle są Kartoffeln. Na przykład w warzywniaku na północy Niemiec oraz w środkowych Niemczech powiemy: Geben Sie mir bitte ein Kilo Kartoffeln. Proszę dać mi kilo kartofli. Geben Sie mir bitte ein Kilo Kartoffeln. Jednak w południowo-wschodnich Niemczech oraz w Austrii kartofle to Erdäpfel, czyli dosłownie ziemne jabłka. Erdäpfel. W warzywniaku na południu powiemy więc Geben Sie mir bitte ein Kilo Erdäpfel, czyli proszę dać mi kilogram ziemnych jabłek dosłownie. Geben Sie mir bitte ein Kilo Erdäpfel. Inne określenia na kartofle, które mogą obić nam się o uszy w krajach niemieckojęzycznych, to Erdbeeren, czyli dosłownie ziemne gruszki, Erdbeeren oraz Grundbirnen, czyli gruszki z gruntu.